Wszyscy uwielbiamy historie. Przede wszystkim uwielbiamy ich słuchać już od najwcześniejszych czasów. Od dzieciństwa lubimy bajki, opowieści. Dziś, kiedy jesteśmy dorośli, lubimy też używać historii, jeśli chcemy przekazać komuś coś ważnego albo skłonić go, żeby coś zrobił. I nie mam tutaj na myśli reklamowania swoich usług czy jakichś produktów, ale być może będziemy chcieli przekonać kogoś, żeby dołączył do jakiejś akcji charytatywnej albo włączył się w jakieś działanie na rzecz szkoły czy społeczności, a może żeby poszedł się przebadać. Wszędzie w takich sytuacjach doskonale działają historie, ale co powoduje, że historia jest nośna, że historia sprawia, że inni chcą nieść dalej jej treść? O tym jest książka, z której dziś chcę wam przeczytać. Najpierw z fragmentu. Niektóre historie są o wiele zaraźliwsze od innych. Ja bym chyba powiedział bardziej zaraźliwe. Niektóre ploteczki szybciej się rozprzestrzeniają. O niektórych produktach dużo się rozmawia, a o innych wcale. Dlaczego tak się dzieje? Co sprawia, że pewne produkty, idee czy zachowania częściej stają się tematem rozmów? O tym właśnie jest ta książka, którą mamy dzisiaj w pomarańczowej teczce. Zapytaliśmy Was onegdaj w ankiecie o to, jaki temat by Was zainteresował i wybraliście temat o tym, dlaczego $100 to dobra cena za kanapkę. Czyli już wszyscy widzimy, że dobrze opowiedziana historia, dobrze wymyślony temat działa, prawda? I sprawia, że chcemy wiedzieć więcej. Właśnie o tego typu treściach, o tego typu badaniach naukowych pisze profesor marketingu Jonah Berger w książce Efekt viralowy. Cała książka mówi o tym właśnie, co powoduje, że niektóre historie są przyczepne, niosą, rozchodzą się jak wirus, a inne nie. Zacznijmy więc. Zanim Howard Wine przeprowadził się do Filadelfii w marcu 2004 roku, miał już spore doświadczenie w branży hotelarskiej. Ukończył studia MBA na kierunku zarządzania hotelami, pomagał sieci Starwood wprowadzić na rynek markę W i zarządzał miliardami dolarów jako dyrektor działu gastronomii w sieci Starwood. No, osiągnął gość sukces, prawda? Jednak postanowił zrezygnować z pracy na rzecz wielkich korporacji. No, myślę, że to jest całkiem duże zjawisko dzisiaj, również w Polsce. Marzył o bardziej kameralnym środowisku pracy w branży restauracyjnej, dlatego przeprowadził się do Filadelfii, by pomóc zaprojektować i uruchomić nową luksusową, butikową restaurację o nazwie Barclay Prime.
Pomysł był prosty. Barclay Prime miała być absolutnie najlepszą restauracją typu steakhouse. Zlokalizowana w najmodniejszej części filadelfijskiego centrum, zachęcała gości miękko oświetlonym, wyłożonym marmurem wejściem. Siadali nie na zwykłych krzesłach, ale na aksamitnych sofach ustawionych wokół małych stolików o marmurowych blatach. Wyobraźcie sobie. Delektowali się takimi specjałami jak ostrygi z wybrzeży Atlantyku i Pacyfiku, czy rosyjski kawior. No, dzisiaj to już chyba nie. W menu można było znaleźć także puree ziemniaczane z truflami, czy świeżo złowionego halibuta dostarczanego kurierem z Alaski. Jednak Wine wiedział, że wyśmienite jedzenie i dobra atmosfera to nie wszystko. Jak wiadomo, to, w czym restauracje specjalizują się najczęściej, to znikanie z rynku. Ponad 25% z nich zamyka swoje podwoje w ciągu pierwszych 12 miesięcy od otwarcia, a 60% w ciągu pierwszych 3 lat. Wszystkie twierdzenia, które tutaj autor zamieszcza w książce, są opatrzone odnośnikiem do badań naukowych. To jest ważna cecha tej książki. Więc tutaj również to wynika ze statystyk. Restauracje bankrutują z wielu powodów. Koszty utrzymania są wysokie, poczynając od jedzenia, na kosztach związanych z jego przygotowaniem kończąc. Poza tym wszędzie aż roi się od konkurencji. Na każde nowe bistro otwierające się w amerykańskim dużym mieście przypadają dwa i to tuż za rogiem. Wine wiedział, że musi wzbudzić zainteresowanie. Filadelfia mogła poszczycić się już wieloma drogimi restauracjami, to też Barclay Prime musiał się jakoś wyróżnić. Wine powinien był przebić się ze swoją marką i uświadomić klientom jej wyjątkowość, tylko jak miał ich skłonić, by o niej mówili? A może serwując kanapki po $100 za sztukę? Zwykły filadelfijski cheesesteak można kupić za 4-5 dolarów w setkach barów kanapkowych, fast foodach i pizzeriach w całej Filadelfii. Nie trudno zrobić taką kanapkę. Trzeba posiekać mięso, usmażyć je na rozgrzanej blasze, ułożyć na podłużnej bułce, po wierzchu roztopić trochę włoskiego sera provolone lub polać sosem serowym Cheese Whiz i gotowe. To z pewnością pyszny, lokalny przysmak, ale żadna tam wyrafinowana potrawa. Wine wpadł na pomysł, że aby zyskać rozgłos, trzeba podnieść zwykłą kanapkę do rangi nadzwyczajnego delikatesu. Cena również miała to odzwierciedlać. Postanowił więc zacząć od wypiekanej na miejscu drożdżowej bułki, posmarowanej musztardą własnego wyrobu i na to położyć cienko pokrojoną, idealnie wypieczoną wołowinę Kobe. Do tego dodał karmelizowane cebulki, pomidory tradycyjnej odmiany, kremowy ser taleggio i to wszystko posypał startymi, ręcznie zbieranymi czarnymi truflami.
Już pewnie ślinka wam cieknie. A na koniec dodał jeszcze ogon homara duszonego w maśle. Aby całą sytuację uczynić jeszcze bardziej ekstrawagancką, do kanapki podawano buteleczkę schłodzonego szampana marki Veuve Clicquot. Odzew był niesamowity. Ludzie nie tylko zjadali kanapki, ale i z entuzjazmem opowiadali o nich innym. Ktoś zaproponował, żeby zamawiać jedną kanapkę na kilka osób jako przystawkę, żeby wszyscy mieli szansę opowiadać o niej anegdoty. Ktoś inny powiedział, że kanapka była wprost nie do opisania. Nie można po prostu otrzymać czegoś złego po połączeniu tych wszystkich wspaniałych składników. To było jak jedzenie złota. I faktycznie, biorąc pod uwagę cenę kanapki, to było jak jedzenie złota, z tą różnicą, że dużo lepiej smakowało. Wine nie wymyślił po prostu kolejnego wariantu kanapki z wołowiną i serem. On stworzył temat do rozmowy. No i zadziałało. Historyjka na temat kanapki za $100 stała się zaraźliwa. Porozmawiaj z kimkolwiek, kto był w restauracji Barclay Prime. Nawet jeśli nie zamówił tej słynnej kanapki, prawdopodobnie o niej wspomni. Nawet osoby, które nigdy wcześniej nie były w Barclay Prime, uwielbiają o niej rozmawiać. Kanapka okazała się tak interesującym tematem, że napisały o niej USA Today, The Wall Street Journal i inne czasopisma. Kanał Discovery nagrał o niej nawet materiał do programu Best Food Ever. David Beckham zjadł osławionego cheese sticka, gdy był w Filadelfii. David Letterman zaprosił szefa kuchni restauracji Barclay Prime i poprosił go o przygotowanie kanapki w programie Late Show. I całe to zamieszanie wokół czegoś, co, cokolwiek by nie mówić, jest ostatecznie tylko kanapką. Cały ten rozgłos się opłacił. Restauracja Barclay Prime została otwarta niemal dekadę temu i nie tylko przetrwała na rynku, ale ma się wręcz świetnie. Otrzymała wiele nagród i rok po roku plasuje się wśród najlepszych restauracji typu steakhouse w Filadelfii. Lecz co najważniejsze, udało jej się zdobyć popularność. Restauracja Barclay Prime przyjęła się na rynku. Choć łatwo znaleźć przykłady zaraźliwych zjawisk, dużo trudniej jest sprawić, by coś zyskało popularność. O tym właśnie jest dzisiejszy fragment. Niewiele produktów odnosi sukces na rynku mimo ogromnych nakładów na reklamę i marketing. Większość restauracji upada, większość firm bankrutuje, większość ruchów społecznych nigdy nie nabiera rozpędu. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego niektóre produkty, idee i zachowania odnoszą sukces, a inne nie? O tym jest cała książka Efekt viralowy, natomiast ja chciałbym wam jeszcze przeczytać z końca rozdziału pierwszego, gdzie autor niejako wprowadza główne tematy, które później rozwija w dalszych rozdziałach i to będzie takich 6 zasad, które powodują, że dana treść staje się wiralem.
Posłuchajcie więc, bo może to się Wam przyda do wymyślenia historii, którą sprzedacie coś. Nie, to może być produkt, może być firma, może być marka, może być kanał, ale może być też jakaś idea, tak jak mówiłem we wstępie. A więc po przeanalizowaniu setek zaraźliwych wiadomości, produktów i koncepcji, zauważyliśmy, bo Jonah Berger jest profesorem marketingu, więc ma zespół badawczy pod swoimi skrzydłami, więc zauważyliśmy, że z reguły występuje 6 tych samych składników bądź zasad. 6 kluczowych zasad STEPS, jak je nazwałem, które sprawiają, że pewne treści stają się tematem rozmów, są udostępniane lub naśladowane. Zasada pierwsza: waluta społeczna. W jaki sposób to, o czym mówimy, wpływa na nasz wizerunek? Większość ludzi woli uchodzić za mądrych, a nie za głupich, bogatych, a nie biednych, fajnych, a nie dziwaków. Ubrania, które nosimy, samochody, którymi jeździmy, mają taki sam wpływ na nasz wizerunek, jak to, o czym rozmawiamy. To właśnie nazywamy walutą społeczną. To, że ktoś wie o modnym blenderze zdolnym zmielić iPhone'a, sprawia, że jest postrzegany jako osoba bystra i dobrze poinformowana. To było odniesienie do innej historii o tym, jak wypromowano blendery. Niesamowita historia, ale jej już nie będę czytał dzisiaj. Dlatego, aby ludzie zaczęli rozmawiać o tym, na czym nam zależy, musimy stworzyć przekaz, który pozwoli im osiągnąć zamierzony efekt. Musimy odnaleźć jakąś niezwykłą cechę i sprawić, że odbiorcy poczują się tak, jakby należeli do grona wtajemniczonych. Musimy wykorzystać mechanizmy stosowane w grach, postarać się o namacalne symbole statusu. Więc to była waluta społeczna, pierwsza zasada. Teraz druga zasada, skojarzenia. W jaki sposób możemy nakłonić ludzi do rozmowy o naszym produkcie czy idei? Skojarzenia to bodźce, które sprawiają, że ludzie zaczynają rozmawiać o tym, co je wywołało. Masło orzechowe przywodzi na myśl dżem, a ze słowem pies często kojarzy się słowo kot. Dla mieszkańca Filadelfii kanapka typu cheese stick może wywołać skojarzenie z tą serwowaną w Barclay Prime. Często tematy do rozmowy nasuwają się naturalnie i dlatego im częściej produkt czy idea przychodzą komuś do głowy, tym częściej wspomni o nich w kontaktach z innymi. Produkty i idee należy zaprojektować w taki sposób, aby skojarzenia z nimi pojawiały się naturalnie i wywoływały kolejne. Im częściej coś przychodzi do głowy, tym częściej będzie tematem rozmowy.
No więc musimy zawrzeć jakiś element, który się często pojawia w życiu i często ludziom kojarzy. Dobrze, to była zasada druga skojarzenia, teraz zasada trzecia z sześciu, a więc emocje. Kiedy coś ma dla nas znaczenie, mówimy o tym. A zatem, jak stworzyć przekaz, który wywoła emocje? Naturalnie zaraźliwe treści zwykle wywołują jakieś emocje. Zmielenie iPhone'a wywołuje zdziwienie. To był przykład właśnie firmy produkującej blendery i testowali, co da się w tym blenderze zmielić. Między innymi zmielili iPhone'a na proszek. Możliwa podwyżka podatków wywołuje złość. To, co wywołuje emocje, często staje się chwytliwym tematem. Więc zamiast rozwodzić się nad funkcjami, warto skupić się na uczuciach. Jednak podczas gdy niektóre emocje potęgują zainteresowanie, inne wprost przeciwnie, o czym będę jeszcze dalej mówił. Należy zatem wywoływać właściwe emocje. Trzeba rozpalić ogień. Bywa, że i negatywne emocje się do tego przydają. Zasada czwarta. Jawność. Czy osoby używające określonych produktów bądź zachowujące się w pożądany sposób mają szansę zostać zauważone? Słowo małpowanie oznacza coś więcej, aniżeli tylko ludzką skłonność do naśladowania innych. Sugeruje także, że trudno jest skopiować coś, czego się nie widzi. Jeśli pewne zachowania są bardziej widoczne, łatwiej je naśladować, a to może się przyczynić do zyskania popularności. Należy więc upubliczniać produkty czy idee, jeśli chcemy, by zyskały rozgłos. Produkty czy inicjatywy społeczne należy tworzyć w taki sposób, aby stały się reklamą samą w sobie, aby pozostawiały po sobie ślad w postaci zachowania, które utrzymuje się nawet po dokonaniu zakupu czy zaakceptowaniu idei. Pomyślcie o serduszkach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na przykład, prawda? Zasada piąta. Praktyczna wartość. W jaki sposób zaprojektować treści, które wydadzą się przydatne? Lubimy pomagać innym. Kto nie lubi, prawda? A więc, jeśli uda nam się pokazać, że dzięki naszemu produktowi czy pomysłowi da się zaoszczędzić czas, poprawić stan zdrowia, czy zaoszczędzić pieniądze, wieści się rozniosą. Jednakże, biorąc pod uwagę powszechny zalew informacji, nasz przekaz musi się wyróżniać. Warto zrozumieć, co sprawia, że oferta staje się wyjątkowo atrakcyjna. Trzeba podkreślić jej niezwykłą wartość, finansową bądź jakąkolwiek inną. Nasza wiedza i doświadczenie w danej dziedzinie muszą być podane w formie, która zachęci odbiorców do przekazywania jej następnym osobom.
Tu z serca podpowiadam, żeby była ona przekazana w sposób prosty i zrozumiały, z czym często fachowcy mają problemy. To jest tak zwana klątwa wiedzy, o której też kiedyś czytaliśmy. Zasada numer 6. Opowieści. W jaki sposób wpleść ideę w anegdotę? Ludzie nie wymieniają się suchymi faktami, lecz, no właśnie, opowiadają sobie historię. Tak jak w wypadku opowieści o koniu trojańskim, opowiadane historie zawierają przekaz w postaci morału lub mądrości życiowej. Informacje rozprzestrzeniają się pod postacią rozmów, które z pozoru wydają się czczą paplaniną. Dlatego trzeba zbudować własnego konia trojańskiego, wplatając produkt czy ideę w chętnie powtarzaną anegdotę czy opowieść. Jednak powinno się zrobić jeszcze coś więcej. Należy sprawić, że wirus zacznie się rozprzestrzeniać ze względu na wartość przekazu. Nasz komunikat musi stanowić integralną część opowiadanej historii, tak aby nie dało się go pominąć. To właśnie 6 zasad zaraźliwości. Przypomnijmy sobie. Produkty lub idee, które stanowią walutę społeczną, wywoływane są przez skojarzenia, same wywołują emocje, są widoczne oraz mają praktyczną wartość, a także dają się wpleść w opowieść. I na zakończenie Jonah Berger pisze: pisząc tę książkę chciałem, by dotarła ona do osób, które pragną, aby ich produkty, koncepcje czy zachowania zyskały rozgłos. Wszystkie firmy, małe i duże, działające we wszystkich branżach, życzą sobie popularności dla swoich produktów. Niezależnie od tego, czy jesteś menedżerem w dużym przedsiębiorstwie, właścicielem małej firmy starającym się dotrzeć do większej liczby klientów, politykiem przed wyborami, czy pracownikiem służby zdrowia, któremu zależy na rozgłosie dla akcji społecznej, ta książka pomoże Ci zrozumieć, w jaki sposób sprawić, by Twoje idee czy produkty zdobyły popularność. Zawiera najnowszą wiedzę na temat sposobu funkcjonowania marketingu szeptanego, który nadal jest wielką siłą, i przekazu społecznego oraz tego, jak je wykorzystać, by osiągnąć sukces. I tą wartością chciałem się podzielić z Wami. Mam nadzieję, że Wy podzielicie się tą audioinspiracją. Rozwijanie swoich kanałów, rozprzestrzenianie swoich idei wymaga dzisiaj mądrego opowiadania historii, więc tutaj macie instrukcję obsługi tego, jak mądrze wykorzystać historię. Na końcu tego odcinka linkujemy też do przykładu tego, jak Steve Jobs na przykład wykorzystał 3 chwytliwe historie do skonstruowania niezapomnianego wystąpienia dla absolwentów Stanforda.
Bardzo ciekawy materiał. Na końcu tego odcinka znajdziesz link, którym możesz się tam przenieść. Jeszcze raz proszę, subskrybuj ten kanał. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy stawiają nam kawę. Dziękuję za wszystkie komentarze, które ostatnio podawaliście. Bardzo się cieszę, że minione produkcje przypadły Wam do gustu. Obiecujemy coraz więcej. Wiecie, że 2 razy w tygodniu pojawia się tutaj nowa audioinspiracja, w której albo czytam fragmenty jakichś inspirujących książek, tak jak dzisiaj, albo mój głos pojawia się jako tłumacz podcastu, wywiadu z kimś, czy jakiegoś filmu ciekawego. Rzeczy, które wynajdujemy z wielkiego archiwum, z różnych obszarów, którymi chcemy Was zainspirować. Nazywam się Tomek Kućma. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się. Cześć.